Witam Państwa w kolejnym poniedziałkowym naszym komentarzu. Dzisiaj moim gościem jest pan Daniel Sawicki, współpracownik telewizji Republika oraz twórca portalu Gazeta Lubuska. Witam pana, panie Danielu.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich. Gazeta Zielonogórska, gazeta zielonogórska.pl oczywiście.
A, Zielonogórska, przepraszam, mniejszy zakres, ale <laughs> kiedyś Gazeta Lubuska, z której nas wyrzucili zresztą, naprawiacze rzeczywistości.
Kiedyś Gazeta Lubuska również tam publikowałem, pracowałem.
Panie Danielu, dzisiaj mamy trzy tematy, czyli mamy kwestię pani Barbary Skrzypek, będziemy mówili trochę o armii europejskiej i o zamieszaniu, jakie wprowadza Donald Trump, czyli podejmiemy się tematu Trump i reszta świata. Zacznijmy od pani Barbary Skrzypek. Chciałbym tylko na początek zauważyć, że wszystkie działania prokuratury wyglądają jak przyznanie się do sprawstwa. Pan Bosak w telewizji powiedział, że prokurator Wrzosek znana jest z chorobliwego, tu użył takiego określenia, antypisizmu. W prorządowych mediach prokurator Wrzosek jest prezentowany jako ofiara działań Zbigniewa Ziobry i się zastanawiam, czy niebawem z tych prorządowych mediów nie dowiemy się, że to wszystko wina jest Kaczyńskiego. Że politycy koalicji nawet w obliczu śmierci pani Barbary Skrzypek opowiadają się za kontynuowaniem polityki ośmiu gwiazdek. Nie odpuszczają. I tutaj chciałbym przywołać opinię pana Jana Marii Rokity, który o Tusku powiedział, że to jest niedoceniany geniusz polityczny, który potrafi uruchomić w Polakach najniższe instynkty. Nie tylko chodzi o antypolonizmu, ale nawet wstręt do przyzwoitości potrafił w Polakach obudzić. Panie Danielu, co pan na to?
To znaczy, no, ja do tego, jak zachowuje się Tusk, co potrafi zrobić i jakie emocje potrafi wyzwolić u ludzi, ja wolałbym się do tego jednak w tej sprawie nie odnosić, bo o wiele poważniejszą rzeczą, o wiele poważniejszą sprawą, przynajmniej dla mnie, w mojej opinii, jest to, co się rzeczywiście wydarzyło w trakcie tego przesłuchania.
Mhm.
No i w konsekwencji tego przesłuchania po kilku dniach zmarła niestety pani Barbara Skrzypek. I to jest wielka tragedia. Proszę Państwa, ja oglądałem dziś nawet taki briefing przed kilkudziesięcioma minutami pani prokurator Wrzosek, która no, odpowiadała na pytania dziennikarzy, opowiadała dużo o tym, co się wydarzyło. Niestety tam nie zauważyłem żadnej refleksji, ani nawet żadnego elementu, żadnej krzty która by wskazywała w jej mniemaniu na to, że ona cokolwiek ma z sytuacją, do której doszło. Nikt nie oskarża przecież o jakieś, nie wiem, zabijanie ludzi pani Wrzosek, ale przecież każdy rozsądnie myślący człowiek wie o tym, jak wyglądają przesłuchania w prokuraturze. To nie jest zabawa w piaskownicy, to nie jest swobodna wymiana zdań, a przypomnijmy, że podczas tego przesłuchania pani prokurator Wrzosek, która jest totalnym aparatczykiem tego bodnarowskiego systemu prokuratorskiego, jej towarzyszyło jeszcze dwóch pełnomocników strony. Pani Skrzypek była sama, nie mogła nawet przyjść z adwokatem, ze swoim pełnomocnikiem, nie wpuszczono go po prostu na to przesłuchanie, więc było 3 na 1, było zaganianie po prostu do kąta osoby. Tak to przesłuchanie wyglądało, bo przecież wiemy o tym, w jakim celu została wezwana ta pani jako najbliższa, jedna z najbliższych współpracownic Jarosława Kaczyńskiego. Dla mnie cała ta sytuacja w tej chwili myślę, że skończy się tym, że prokurator Wrzosek zostanie po prostu poświęcona, bo jest ogromnym obciążeniem dla tego całego mainstreamu, dla tej całej ekipy, która doprowadziła do tej sytuacji i de facto doprowadziła również pośrednio oczywiście do śmierci pani Barbary Skrzypek. No, ta sytuacja też pokazuje, że ten brak refleksji jakby po tej śmierci pokazuje niestety to, że tutaj nikt się nie będzie zatrzymywał. To dojeżdżanie swoich przeciwników politycznych, ono nie będzie miało praktycznie żadnej granicy.
Mhm.
Myślę, że w ciągu kilku dni o sprawie, znaczy sprawa zacznie być po prostu przekręcana. Ja już widzę w internecie, że przecież pani Barbara Skrzypek potem spotkała się, rozmawiała z panem Jarosławem Kaczyńskim, więc domyślę, no Kaczyński ma być winny również, czy współwinny jej śmierci.
No.
Kompletny absurd, paranoja osób piszących. Co ciekawe, wśród tych osób są również, no niestety, zielonogórzanie i to znani zielonogórzanie, z tym się zetknąłem już na portalach społecznościowych. To ta cała sytuacja przybiera w tej chwili takiej formy, takiej karykatury normalności, bo przecież prokuratorzy jedyne, co powinni zrobić w tej sytuacji, to wydaje mi się, że albo powinni milczeć, a powinni ich przełożeni zabrać głos. Tymczasem pani Wrzosek wychodzi dzisiaj na briefing, jest bardzo niepewna, wycofana, kompletnie nie w swoim stylu, zachowuje się no, dość nerwowo, jak na nią, jak można obserwować wcześniejsze jej wystąpienia, to jest zupełnie inna. No i ciekawe, co będzie w takim razie dalej. No, przekonywała oczywiście, że jest niewinna, przekonywała, że wszystko odbyło się zgodnie z przepisami i z duchem prawa, jak to ujęła, ale powiedziała też kilka bardzo cennych rzeczy między wierszami. Najważniejsze jest to, czego nie powiedziała i z tego można wyciągnąć już naprawdę spore wnioski.
To warto jest tutaj przywołać dwie, moim zdaniem, informacje, bo pierwszą informacją to jest postać pana adwokata, który reprezentuje tego biznesmena, pożal się Boże, adwokata, który, jakby to powiedzieć, jest taką karykaturą służenia prawu. To jest jakby rodzaj pewnego cynizmu adwokackiego, który potrafi odwrócić kota ogonem o 180 stopni. To jest taki adwokacki cwaniak, nie będziemy podawać nazwiska. A drugą sprawą, o której warto jest przy tej okazji przypomnieć, chodzi o to, że ten biznesmen austriacki przyjechał z propozycją korupcyjną do pana prezesa, a pan prezes zażądał od niego faktury zwyczajnie, to znaczy zażądał od niego, żeby on się ujawnił oficjalnie, żeby zapłacił podatki. No i tenże biznesmen, skorzystając z tego specyficznego adwokata, wytoczył panu Kaczyńskiemu powództwo cywilne, że poniósł straty, ponieważ pan Kaczyński podobno coś mu tam obiecał. I to jest odgrzewany kotlet, który już raz została ta sprawa umorzona, ale pani prokurator Wrzosek postanowiła ją wznowić ku uciesze gawiedzi tego, o czym pan mówi, bo to jest smutne. My niedawno z panem Łukaszem Brozikiem rozmawialiśmy o tym, że kondycja Polaków jest, że tak powiem, bardzo taka niesympatyczna. W badaniach panu to wyszło, że nienawidzimy samych siebie i że tak powiem, to, co mówiłem o Donaldzie Tusku, ta wzajemna wojna, która się toczy, ma swojego autora. To nie jest tak, że to się wzięło z nieba. To jakby ta nienawiść nie wzięła się znikąd, jakbym tutaj sparafrazował pana Turskiego, który takie rzeczy opowiadał. Panie Danielu, przejdźmy do drugiego tematu, a mianowicie do armii europejskiej. Dzieją się dosyć dziwne rzeczy. Niemcy dla ratowania swojej własnej gospodarki próbują zablokować wszystkie kontrakty zbrojeniowe, jakie ma Polska, i zmusić Polskę pod pozorem obrony naszej granicy, abyśmy kupowali niemiecki sprzęt bojowy i wspierali z polskiego budżetu niemiecki przemysł zbrojeniowy.
Tak, no, w ostatnich dniach wydarzyła się ta sprawa, mianowicie chodzi tutaj zapewne o głosowanie w Parlamencie Europejskim, przyjęcie takiej rezolucji, kolejnej rezolucji. Tym razem jest to rezolucja dotycząca szeroko pojętego bezpieczeństwa i tworzenia jakby zalążka wspólnej armii czy wspólnego komponentu militarnego, który ma za zadanie bronić Europę, w domyśle oczywiście przed inwazją rosyjską, która w przyszłości może się zdarzyć. No tyle tylko, że rzeczywiście tak naprawdę to, co przegłosowano, to jest wkraczanie w traktaty europejskie, ponieważ jeżeli chodzi o politykę zagraniczną i obronność, to jest domena poszczególnych krajów unijnych. Tak było dotąd. Każdy z krajów unijnych realizował swoją doktrynę obronnościową, swoje zakupy realizował, tworzył armię, tworzył poszczególne komponenty militarne, komponenty wojskowe, potrzebne właśnie dla siebie, tak, w swoim domu, w swoim państwie.
No tak, rozwijał swój własny przemysł obronny.
Dokładnie. Czy przemysł, czy zakupy też na zewnątrz robiono tam, gdzie chciano robić te zakupy. No Polska na przykład robiła je w Korei, w Stanach Zjednoczonych.
No,
Różny sprzęt kupowaliśmy tam, gdzie po prostu sami sobie ustalaliśmy z kontrahentami, pewne kontrakty były zawierane. Natomiast to, do czego doszło w tej chwili, pod przykrywką tej budowy wspólnotowej armii, która będzie broniła całą Europę, to jest po prostu haniebne, bo nie dość, że zaczyna się osądzać od czci i wiary tych wszystkich, którzy niestety, ale no niestety, no bardzo dobrze, że byli przeciwni temu, a tak naprawdę całą sprawę ze strony Polski oczywiście prowadziła w stosunku za partia proniemiecka, czyli Platforma Obywatelska i jej przedstawiciele w Parlamencie Europejskim, i oni nazywają wszystkich, którzy się temu sprzeciwiają, że to są ludzie, którzy idą na jedną modłę z Rosją. To jest kompletną bzdurą, paranoją, bo europosłowie Prawa i Sprawiedliwości Konfederacji zagłosowali przeciw tylko dlatego, bo przeczytali dokładnie ten dokument i kilka paragrafów po prostu może zmrozić.
z Putinem.
Jeżeli wejdzie w życie ten przepis, to po pierwsze, tak jak powiedziałem, będzie to ominięcie traktatów europejskich, zabierze możliwość kształtowania własnej armii, własnej doktryny obronnej. Jeżeli ten dokument wejdzie w życie, Polska nie będzie już kupowała czołgów, nie będzie kupowała broni za granicą. Mało tego, nie wiadomo, czy będzie mogła sama tę broń u siebie produkować, no i kupować od swoich spółek. Przecież spółki, które zajmują się produkcją broni, nawet spółki rodzime, one też będą musiały zawrzeć kontrakt z rządem. W tym przypadku, jeżeli wejdzie w życie że wejdą w życie te przepisy, nie będzie takiej możliwości. Za wszystkie zakupy, za strategię obronności będzie odpowiadała Unia Europejska, czyli Bruksela, czyli panie i panowie, którzy jeszcze kilka miesięcy czy lat temu byli posądzani o korupcję, przyjmowanie łapówek, czy od krajów afrykańskich, czy innych. To jest zgroza po prostu. I ja już widzę armię europejską, która stoi gdzieś pod Berlinem czy Brukseli i w kilka, nie wiem, godzin, czy ileś w bardzo szybkim czasie ma dotrzeć na granicę polsko-rosyjską i tam toczyć boje.
No zgroza, zgroza.
To się nie stanie. Jeżeli do tego dojdzie, to jest oddanie po prostu Polski we władanie Niemcom i eurokratom brukselskim, co skończy się dla nas dramatycznie. I to jest kolejny segment państwa, który znajdzie się w zarządzaniu europejskich biurokratów.
No tak, to trudno jest sobie Ja przyznam się, że jestem trochę w pewnym dylemacie, czy to traktować jako kabaret, czy jako rzecz jakby, tak powiem, tragiczną, bo wyobrażam sobie panią Ursulę von der Leyen, która położyła na łopatki niemiecki, jakby niemiecki resort obrony, potem uciekła przed odpowiedzialnością do Unii Europejskiej, została cesarzową Europy, na jej mężu ciążą poważne korupcyjne zarzuty za jakieś dziwne machinacje z zakupem szczepionek przeciwko COVID-owi, których kupiono tyle, że można byłoby całą Europę sześciokrotnie zaszczepić.
To jest tragedia.
I ta pani miałaby decydować o ruchach wojsk polskich, o tym, jakie jest uzbrojenie i tak dalej, i tak dalej. To, szanowni państwo, jest jakby rodzaj, to już nawet nie jest Orwell, to już nawet nie jest Mrożek, to już jest coś, co wykracza z zasięgiem pewnej paranoi, jakby poza licznik. I jeszcze, żeby to jakby skwitować, to po tym głosowaniu Donald Tusk wrócił do Polski i nazwał tych, którzy patrzą na to trzeźwo jako Polacy, jako patrioci, że oni są zdrajcami. To jest coś niesłychanego, że w gruncie rzeczy mam takie przekonanie, że strategia ta polskiego rządu jest bardzo czytelna i strategią tego rządu jest zniszczyć Polskę dla dobra Niemiec. Tak bym to po prostu skwitował brutalnie, cokolwiek by nie powiedział pan Kosiniak-Kamysz, który jest taką, jakby to powiedzieć, polską kopią Ursuli von der Leyen, kiedy ona była ministrem obrony w Niemiec. To jest postać tragiczna, śmieszna, ten pan Kosiniak-Kamysz.
No to jest żyrant dzisiejszej polityki prowadzonej przez Platformę Obywatelską. Przecież PSL w żadnym stopniu nigdzie absolutnie nie sprzeciwia się temu, co robi Platforma.
Tak.
Ale co ciekawe, no nie wychodzi może ze swoimi pomysłami, bo to jest jasne, zresztą nie wolno mu nawet tak wyjść z żadnymi pomysłami, ale jest takim żyrantem, stabilizatorem tego systemu. Z jednej strony bez niego nic by się nie odbyło, z drugiej strony myślę, że ma świadomość tego, co wyczynia Tusk i w jak dużym stopniu niestety, ale poddaje Polskę pod dyktando niemieckie, pod te skrzydła Niemiec. Stajemy się po prostu kolejnym landem z niemieckim namiestnikiem w Polsce, którym jest Donald Tusk. I to też to widać od dawna. Polska traci gospodarczo, traci ekonomicznie w ostatnich miesiącach, czy już w ostatnim półtora roku. Kompletnie no, widzimy, że przedsiębiorstwa radzą sobie coraz gorzej. Bezrobocie niestety wzrasta i za chwilę z rynku pracownika, który mieliśmy dotąd, będziemy mieli rynek pracodawcy, a to w prostej linii doprowadzi do sytuacji, gdzie Polacy za lepszymi pensjami, za lepszymi standardami życia znowu będą wyjeżdżali na te przysłowiowe szparagi.
Będą emigrować.
Ale chyba o to chodzi tak naprawdę Niemcom. Żeby doprowadzić do tej sytuacji, Polacy muszą pracować w Niemczech za małe pieniądze.
No,
No po co płacić więcej?
No tak, jeśli by kontynuować ten temat z trochę nieco innej perspektywy, to warto jest zauważyć, co się dzieje wokół działań Donalda Trumpa, który próbuje uspokoić sytuację za naszą wschodnią granicę, doprowadzić do pokoju i temu towarzyszy aberracyjna moim zdaniem antytrumpowska histeria. Jakby prezentowany Donald Trump jest jako jeszcze gorsza postać od Putina, bo co prawda Putin to jest bandyta, to wszyscy wiedzą, prawda? Natomiast Trump jest wariat i o tym trzeba powiedzieć. I mam tutaj pewnego rodzaju taką refleksję, że w ostatnich dniach czy tygodniach, jak się dowiadujemy, jak działa rosyjska propaganda, która się kryje za ośmioma gwiazdkami, to można się również spodziewać, że ta histeria antytrumpowska również ma swoje źródła i korzenie na Kremlu, ponieważ Kreml jest bardzo zainteresowany wypchnięciem z Europy Stanów Zjednoczonych i również tym są zainteresowani bardzo Niemcy, żeby mogli organizować swoją Mitteleuropa czy powrót do koncepcji bismarckowskich. Jak pan to ocenia, panie Danielu?
No, jeżeli chodzi o to, co dzieje się wokół prowadzonej polityki Donalda Trumpa, bo rozumiem, że to jest tutaj jakby głównym elementem, o którym mamy rozmawiać. No, Donald Trump robi to, co zapowiedział. Tu się nie ma co dziwić.
No straszna rzecz.
No po prostu ktoś jest zdziwiony, że polityk realizuje to, co zapowiadał w kampanii wyborczej. Jak samo było zdziwienie, że Prawo i Sprawiedliwość po 2015 roku zaczęło realizować swój program. To po prostu niedopuszczalna była likwidacja gimnazjów, wprowadzenie 500+. No, wielkie zdziwienie było. Trump dużą konsekwencją wziął się za tą robotę, którą też no, zapowiadał, że wykona. I oczywiście to jest nieuchronne i było wiadomo, że to będzie nieuchronne. Poszedł na zwarcie z tą lewacką Europą, Europą, która już dawno odeszła od swoich pierwotnych wartości. No to Schuman i Monnet to się przekręcają w grobie, jak widzą, co tu się dzieje z tą Unią Europejską. I wartości, które miały być realizowane stricte gospodarcze, no przecież Europejska Wspólnota Węgla i Stali, następnie EWG, czyli Europejska Wspólnota Gospodarcza, no to były typowo gospodarcze systemy, które zostały stworzone po to, żeby Europa równocześnie, równomiernie się mniej więcej rozwijała, prawda, gospodarczo. Następnie Unia Europejska w latach 90. też taka jeszcze była. W początku lat 2000 też my wchodziliśmy do innej Unii i Trump, obserwując całą sytuację, szczególnie podczas jego pierwszej kadencji, tą 2016-2020, widział już, z czym się wtedy styka, jakie interesy zaczynają wchodzić w grę, interesy niemiecko-rosyjskie i on, budując sobie obraz Europy właśnie na tej podstawie, w drugiej kadencji już zachowuje się zupełnie inaczej. To jest inny Donald Trump, Trump konsekwentny, Trump twardy, Trump, który ma no, Można tak powiedzieć, również brutalny w sferze politycznej, jak najbardziej, bardzo konsekwentny, niezłomny, dobrał sobie świetnego współpracownika.
Brutalny wręcz.
Uważam, że J.D. Vance to jest przyszły prezydent Stanów Zjednoczonych. To jest naprawdę postać nietuzinkowa. I oni w tandemie, oczywiście Trump to jest numerem jeden, o czym Vance zawsze mówi i powtarza często, ale Vance też ma do odegrania bardzo ważną rolę, jeździ po świecie, prezentuje to, czego Amerykanie żądają i do czego w tym momencie będą chcieli z innymi krajami wspólnie dochodzić. Tutaj mowa jest o tej polityce obronnej, którą jak Amerykanie, o której Amerykanie mówią od dłuższego czasu, musi być oparta nie tylko na pieniądzach amerykańskich, ale musi ona być również popierana przez kapitał chociażby europejski. No jeżeli Francja, Wielka Brytania, państwa, Niemcy szczególnie, które się przez lata do niczego nie dokładały, armia ich jest w rozsypce, Dokładnie, dokładnie tak.
Na gapy sobie jechały.
No to tutaj Trump doskonale wie, o czym mówi, tak? Widział też bardzo, bardzo dobrze, że prowadzenie było bardzo dobrych interesów z Rosją za cenę bogacenia się, a wy, Amerykanie, i tak nas będziecie tutaj bronić i stabilizować pod kątem obronności cały ten system. I powiedział w końcu dość, przyglądał się tej lewackiej Europie, dokąd to doszło. Kompletne odejście od wartości demokratycznych, kompletne zostawienie ludzi, którzy myślą w jakiś inny sposób, bardziej otwarty, demokratyczny, wolny i wpędzanie tych ludzi do takich, można powiedzieć, swoistych katakumb. A my to będziemy sobie rządzić z naszą lewacką ekipą, wprowadzali będziemy sobie zielony ład, czyli mówiąc krótko, zerżniemy gospodarkę, to już widać w Europie, że jest coraz trudniej. Chińczycy przejmują pewne segmenty gospodarcze w Europie, szczególnie samochodowy, i to się musiało tym skończyć. Trump mówi zdecydowane nie, chociaż oczywiście on też nie jest przecież jakimś twardogłowym przeciwnikiem, jeżeli mówimy tutaj o zielony ład, o ekologię, no przecież Tesla kto produkuje? No jego największy zwolennik, można powiedzieć, Elon Musk, współpracownik w tej chwili, który postawił w pewnym momencie na tę technologię, no i w tym kierunku rozwija też ten przemysł samochodowy i on się będzie dalej rozwijał. Natomiast tu chodzi o jakby szersze spojrzenie, szerszy kierunek na całokształt sprawowania rządów, tworzenie całych systemów politycznych w państwach poszczególnych, które no następnie doprowadzają do bardzo trudnych sytuacji. I Stany Zjednoczone już nie godzą się na to, żeby samemu ponosić konsekwencje finansowe zabezpieczenia pokoju, czy to w Europie, czy tym całym systemie transatlantyckim. To się skończyło. No, tutaj można wyróżnić jeden kraj europejski, oczywiście Polska się teraz zbroi bardzo mocno, ale jeden kraj europejski, który konsekwentnie to robił, ma drugą armię w NATO, to jest Turcja, tak? Turcja to jest taki przyczajony tygrys, oczywiście nie może pozwolić na to, żeby Rosja za bardzo urosła, więc też tak patrzy sceptycznie na działania Trumpa, który chce to wszystko zakończyć i zostawić Rosję w takim miejscu, jakim ona jest, no bo wiadomo, że ona dzisiaj jest silna militarno, dozbroiła się.
Też.
I przecież te wojska i cały system zbrojeń uruchomiony przez Rosję powoduje, że ona się nie zatrzyma. No coś z tym trzeba będzie zrobić, ale to już myślę, że rozegra się w głowie oczywiście rządzących.
Dziękuję panu, panie Danielu, dziękuję państwu za oglądanie. Czas nas się nam skończył. Zapraszamy do kolejnego odcinka. Dziękujemy za lajki. Proszę nas upowszechniać. Dziękuję panu, panie Danielu. Dziękuję państwu za oglądanie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Prawy prosty. Prawa strona. W prosty sposób.